Bardzo się cieszę z Twojej wizyty, bardzo się radujemy wszyscy, że polsko-słowackie relacje na wielu, wielu polach są naprawdę, mogę powiedzieć, znakomite. Nie tylko budujemy razem wymiar bilateralny, dwustronny, ale także wymiar wyszehradzki, Trójmorza i oczywiście w ramach Unii Europejskiej. Te lata dobrej współpracy między Polską a Słowacją przyzwyczaiły nas do tego, że patrząc na wzajemne interesy, jednocześnie szanujemy je nawzajem i mamy wspólne cele, wspólne priorytety, o których dzisiaj właśnie również rozmawialiśmy. Europa Środkowa stała się w ostatnich latach dzięki rozwojowi gospodarczemu, także właśnie Słowacji, Polski, Grupy Wyszehradzkiej, lokomotywą wzrostu gospodarczego. I również ten, ten rok po wyjściu z pandemii COVID dziewiętnaście będzie bardzo dobrym rokiem wzrostu gospodarczego, wzajemnych em, relacji handlowych, wzmocnienia tych relacji handlowych i inwestycji. Zaczynamy pisać także nowe rozdziały w wielu dziedzinach, które do tej pory w niewielkim stopniu nas łączyły. Takim rozdziałem jest infrastruktura. Rozmawialiśmy z panem premierem o połączeniach, w szczególności takich, które od strony polskiej przez Słowację i na Węgry, na południe, dalej przez Rumunię, otwierają możliwości eksportowe, importowe, inwestycyjne, gospodarcze, biznesowe. To droga nasza S dziewiętnaście, zwana Via, Via Carpatia, która będzie szła również przez Słowację. Tutaj poprosiłem też pana premiera o szczególny wzgląd na tę drogę. W obliczu pandemii pokazaliśmy również, że łączy nas coś więcej niż tylko bliskość geograficzna. Polscy medycy pomagali na Słowacji, a wspólnie razem utrzymywaliśmy odpowiednią presję na instytucje europejskie, żeby dostawy szczepionek były jak najszybsze. Pandemia na szczęście słabnie, ale nie słabną nasze główne założenia w polityce i w relacjach polsko-słowackich. Po pierwsze to odbudowa gospodarki po pandemii, która nie może bazować tylko na krótkotrwałym optymizmie, ale musi mieć e, kilka silników i o tym właśnie z panem premierem Eduardem rozmawialiśmy i te silniki dobrze zaczynają z powrotem pracować po COVID dziewiętnaście i na Słowacji, i w Polsce. Nasza pozycja w Unii Europejskiej będzie tak silna, jak silne będą więzy naszej współpracy. I to kolejny powód, dla którego tak bardzo cieszę się z naszej dobrej współpracy.
I również geopolityczne licho nie śpi. Wiemy to po różnego rodzaju interwencjach międzynarodowych, polityce międzynarodowej. I dużo czasu poświęciliśmy dzisiaj kwestiom bezpieczeństwa, także walce z atakami konwencjonalnymi na Ukrainie, ale także atakami hybrydowymi, bo to jest niestety oblicze również współczesnych wojen, kryzysów i zagrożeń. Spójność w ramach V cztery jest podbudowana naszymi wzajemnymi relacjami na wielu polach. O niektórych z nich mówiłem. Wspomnę jeszcze o turystyce, wspomnę także o połączeniach kolejowych, o których również rozmawialiśmy z panem premierem dzisiaj. Te strategiczne inwestycje będą mogły być realizowane w przyspieszonym tempie także dzięki um, dużemu zastrzykowi kapitału z um, krajowych programów odbudowy. Ale by ten kapitał jeszcze lepiej generować, rozmawialiśmy z panem premierem o ciekawej kwestii związanej z dalszym uszczelnianiem V A T u, tym razem na poziomie międzynarodowym. My w Polsce odnieśliśmy ogromny sukces w uszczelnieniu, stąd mamy pieniądze i na politykę społeczną, i walkę z COVID dziewiętnaście, i inwestycje infrastrukturalne. Ale dziś widzimy, że mafie vatowskie, przestępcy podatkowi przenoszą się do układów transgranicznych coraz częściej. Dlatego automatyczna wymiana danych, i o tym rozmawialiśmy z panem premierem, jest tak ważna i dziękuję bardzo za zgodę pana premiera na to, na tą wymianę danych, bo to pozwoli nam jeszcze trochę bardziej skutecznie walczyć z mafiami podatkowymi. W obszarze podatkowym jeszcze jeden e, temat poruszę, to kwestia rajów podatkowych. I tu także bardzo się cieszę, że mamy razem z panem premierem Słowacji wspólne stanowisko, aby walczyć z tymi praktykami, nieuczciwymi praktykami, które tak naprawdę oznaczają, że niektóre kraje um, prowadzą nieuczciwą politykę wobec innych państw członkowskich Unii Europejskiej. Będziemy tutaj bardzo jednoznaczni. Podobnie jak bardzo jednoznaczni byliśmy w ocenie spraw międzynarodowych na, za naszą wschodnią granicą, tego, co się dzieje na Ukrainie, na Białorusi, polityka Rosji wobec tych krajów, a także wobec naszych krajów. Tutaj o tym już też powiedziałem. I trzeba powiedzieć też w tym miejscu, że podkreśliliśmy, jak ważną i nieodzowną częścią architektury bezpieczeństwa jest Pakt Północnoatlantycki, jest NATO i my jako dwa kraje na wschodniej flance NATO, Słowacja i Polska, uspójniamy naszą politykę w zakresie bezpieczeństwa, bo to bardzo ważne, aby ta neoimperialna polityka, którą widzimy ze wschodu, była można powiedzieć, powstrzymana. Również rozmawialiśmy o Nord Stream dwa. Ja wyraziłem moją, mój niepokój i bardzo duże rozczarowanie związane ze zmianą wobec zmianą polityki administracji amerykańskiej wobec Nord Stream dwa. Ten temat był również na naszej agendzie. I cóż, podsumowując, szanowni państwo, można powiedzieć, że ma we wszystkich wymiarach naszych dyskusji politycznych, gospodarczych dotyczących pandemii, świata po pandemii, wymiany turystycznej, kulturalnej, studenckiej. Tutaj e, mamy praktycznie identyczne stanowiska. Natomiast za kilka dni spotykają się nasze drużyny narodowe na Euro dwa tysiące dwadzieścia i tutaj trudno było o kompromis. Tutaj my życzymy, ja życzę przede wszystkim naszej drużynie zwycięstwa, ale myślę, że jest coś, co by mogło nas pogodzić. E, otóż życzę również Słowacji, e, żeby zdecydowanie, żeby wyszła z grupy e, za te parę tygodni po pierwszych trzech meczach, które nasze drużyny, nasze drużyny rozegrają. Oby Euro dwa tysiące dwadzieścia w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było jak najbardziej szczęśliwe dla Polski przede wszystkim, ale także dla Słowacji.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Bardzo proszę o zabranie głosu premiera Słowacji Eduarda Hegera.
Ďakujem veľmi pekne, vážený pán premiér, vážení občania Poľska. Som veľmi rád, že som mohol zavítať po nedávnych rokoch
Cieszy mnie, że możemy kontynuować nasze spotkania, podobnie jak z naszymi kolegami. Te spotkania były bardzo konstruktywne.
pracovné stretnutie, ktoré
Dzisiaj mieliśmy spotkanie robocze z panem premierem, mogliśmy odbyć takie spotkanie. W ten sposób mogliśmy wzmocnić nasze wzajemne stosunki. Mamy za sobą już walkę z pandemią. To był czas bardzo trudny, który fizycznie nas rozdzielił, więc bardzo jest istotne, żebyśmy nadrobili wszystkie te zaległości i wzmocnili nasze wzajem-, wzajemne stosunki, które, sądzę, mają ogromny potencjał. Mamy wiele licznych przykładów, zarówno na tym poziomie lokalnym i na naszym poziomie dwustronnej współpracy. Jest tu ogromna przestrzeń, gdzie możemy wzajemnie sobie pomagać i wzbogacać się. Chciałbym z tego miejsca podziękować za wszystkie przejawy solidarności, które Państwo nam okazali podczas walki z pandemią. Tak jak już wspomniał o tym pan premier. Pozwolę sobie powiedzieć, że Polska jest dla nas niezwykle istotnym sąsiadem. Nie tylko, chętnie o tym mówię, nie tylko sąsiad, nie tylko partnerem, ale też przyjacielem. Jest trzecim najważniejszym partnerem handlowym, dlatego że tutaj ta wzajem-, słowackie firmy mają pomyślnie działają w Polsce, polskie na Słowacji. Pokazaliśmy, pandemia pokazała, że te więzy są silne i tylko minimalnie zintegrowała w to pandemia. Tutaj, um, Tutaj tylko ten eksport, wzajemna wymiana handlowa tylko tutaj o, o, spadła o, na poziomie błędu statystycznego, więc jest tutaj potencjał. Chcielibyśmy rozwijać ten potencjał i mogę powiedzieć, że współpracujemy tutaj nie tylko na poziomie politycznym, ekonomicznym, ale to, co nas łączy, to łączy nam, łączą nas tutaj stosunki międzyludzkie, te więzi międzyludzkie i ta kulturowa i językowa bliskość. Bardzo się cieszę, kiedy mogę słuchać pana premiera, kiedy mówi w swoim języku ojczystym, rozumiem wówczas prawie wszystko. To bardzo również pomaga turystyce. To jest rzeczywiście, to jest branża, to jest dziedzina, gdzie chcielibyśmy rozwijać naszą współpracę i stworzyć takie warunki, w których zarówno <clears throat> obywatele, gdzie, gdzie nasz, obywatele naszych krajów będą mogli korzystać z piękna przyrody naszych obu krajów. W ubiegłym roku do Słowacji przyjechało ponad sto tysięcy obywateli polskich, więc jak widzimy, mamy tutaj bardzo mocny fundament, na którym bardzo chętnie my również na Słowacji będziemy budować współpracę. Współpraca transgraniczna Polski i Słowacji jest nadzwyczaj um, pomyślna i chcielibyśmy ją kontynuować. I chciałbym powiedzieć, że, że tutaj to zainteresowanie przekracza ten budżet. W tym roku będziemy realizować wiele projektów. Chciałbym powiedzieć o tych najważniejszych. To jest droga wokół Tatr, droga rowerowa. Jest to około sto sześćdziesiąt kilometrów, bardzo piękna droga. W, w nowym okresie finansowania chcielibyśmy przeznaczyć na tę współpracę sto trzydzieści milionów euro. Jak już zostało tutaj wspomniane, dla nas jest niezwykle istotne, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową, żeby zrobić jak najwięcej. Dlatego ja rozumiem to tak, że potrzebują tego nasi obywatele dla, dla swojego komfortu, komfortu podróży, ale widzimy, że to wspiera również nasze więzi biznesowe. Tak jak wspomnieliśmy podczas dyskusji, w której rozmawialiśmy, gdzie wymienialiśmy doświadczenia dotyczące walki z pandemią, mówiliśmy również o szczepieniach i przedstawiłem panu premierowi inicjatywę, którą udało nam się ją z, z, zaproponować innym kraj, krajem, innym krajom. Zaproponowaliśmy, żeby do tych resortów urlopowych Chcielibyśmy to ułatwić naszym obywatelom. Wiele, że nasi obywatele jeżdżą do tych krajów. Udało nam się z Czeski, z Czechami, z Austrią, z Węgrami. Udało nam się zorganizować tak, że ci obywatele, którzy przyjęli pierwszą dawkę szczepionki, dwadzieścia dwa dni po przyjęciu tej dawki, mogą do tych krajów wjeżdżać bez testu i bez konieczności odbycia kwarantanny. Oczywiście te korzyści również tutaj wzajemnie oferujemy i bylibyśmy bardzo szczęśliwi, gdyby Polacy przyłączyli się do nas i chcielibyśmy, żeby nasi obywatele, cieszylibyśmy się, gdyby mogli nasi obywatele przyjeżdżać do Polski po dwadzieścia dwa dni po zaszczepieniu pierwszą dawką, bez testu i bez kwarantanny. Myślę, że to pomogłoby właśnie podczas rozpoczynającego się sezonu urlopowego. Bardzo się cieszę, że naszym krajom udaje się ograniczać zakażenia wśród naszych obywateli dzięki tym krokom bezpieczeństwa, które podjęliśmy, zabezpieczeniom, i mam nadzieję, że Państwo rozważycie tę propozycję i umożliwicie naszym obywatelom um, takie podróże. Jak już zostało tutaj wspomniane, ta współpraca również na innych poziomach, również w innych resortach, chcielibyśmy ją kontynuować, chcielibyśmy ją odnowić, od, odnowić konsultacje międzyrządowe, które chcielibyśmy, aby odbyły się jesienią. Nasi ministrowie mają wiele tematów, wiele przestrzeni do rozmów, na przykład temat wodoru, czy temat infrastruktury. To tutaj również finanse publiczne to jest taki bardzo istotna, istotna dziedzina, czyli tutaj pobieranie V A T-u, podatek V A T. Tutaj nawzajem się chwaliliśmy za nasze sukcesy. Chcielibyśmy mieć takie sukcesy w walce z, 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 znaczy chcielibyśmy uszczelniać V A T tak jak na Słowacji. Nasza współpraca się bardzo wartko rozwija. Chcielibyśmy wymieniać nasze doświadczenia, a i również dane, które potrzebne są po to, żeby właśnie tych, którzy, powiedzmy to prosto, tych, którzy okradają obywateli, żebyśmy mogli odpowiednio ich ukarać. Cieszę się, że mogliśmy intensywnie na ten temat rozmawiać, dlatego że wiemy, że te, że te oszustwa karuzelowe, karuzele vatowskie, że one są aktywne w wielu krajach i często oszuści wykorzystują to, że między tymi krajami nie ma wystarczającej wymiany informacji. Chcielibyśmy to naprawić, zmieniamy to i właśnie mam nadzieję, że właśnie kończy się czas takich oszustów. Istotny temat, który, o którym również mówiliśmy i który został również wspomniany, to był temat energetyki.
Bardzo się cieszę, że przy takim strategicznie istotnym projekcie, przy interkonektorze gazowym, który jest finansowany z środków europejskich, ma połączyć terminale Polski do Chorwacji. Cieszę się, że ten projekt rozwija się dobrze i oceniliśmy, że ta współpraca rzeczywiście jest bardzo dobra. Również jeśli chodzi o klimat, mamy wiele wspólnych poglądów. Wiemy, że choć mamy inne pozycje wyjściowe, mam, to nasze ambicje i, nasze i te wezwania się przenikają wzajemnie. Uświadamiamy sobie, że w naszym regionie musimy szczególnie dbać o, o, aby chronić naszych obywateli przed taką biedą energetyczną. I tutaj powinniśmy przyjmować kroki dotyczące walki ze zmianami klimatycznymi. I tutaj takie nasze, te przejawy naszej wrażliwości przekazujemy, czy chcemy z nimi usiąść do stołu europejskiego. europejskiego. Kolejny temat, o którym powiedzieliśmy, Nord Stream dwa. Jeśli chodzi o kwestie energetyczne, tu oczywiście mamy, wspól-, tu mamy wspólne spojrzenie. Również my, Słowacja, nie uważamy, że ten projekt jest właściwy. Dlatego jest istotne, żebyśmy intensywnie prowadzili, intensywnie dyskutowali również na forum europejskim. To się odbywa i bardzo się cieszę, że mogliśmy rzeczywiście odbyć takie bardzo przyjacielskie, robocze spotkanie, co świadczy o tym, że nasze stosunki wzajemne, nasza, nasze więzi będą miały przyszłość i to będzie miało wspólne, dobre wyniki dla naszych obywateli. Cieszymy się, że będziemy o-, mogli obserwować mecz y, piłki nożnej między naszymi krajami i myślę, że razem będziemy trzymać kciuki za naszych reprezentantów. Bardzo dziękuję.
Prezentacji zarówno pan premier Morawiecki, jak i pan premier Heger o tym wspominali, więc chyba czas też gest w tym zakresie pewien wykonać. Bardzo proszę.
Panie premierze, to jest koszulka z
Ďakujem veľmi pekne.
Czyli to jest
podpisami naszej.
Krásne, krásne.
koszulka polskiej reprezentacji z podpisami zawodników i również druga koszulka słowacka, dokładnie w takim samym zakresie.
Tak, ďakujem veľmi pekne. A na výmenu teda naša slovenská s podpisami, nech to dobre dopadne.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, teraz będzie czas na zadawanie pytań. Po dwa pytania z każdej ze stron. Bardzo proszę na początek pytanie ze strony słowackiej.
Dobrý deň, Karolína Kučerová, er té vé.
R T V S. Chciałabym zapytać, czy Polska będzie uznawać szczepionkę Sputnik w ramach tych certyfikatów covidowych, które są testowane. Ta szczepionka już jest na Słowacji i szczepi się nią na Słowacji. Co by to oznaczało, co to będzie oznaczało również dla Słowaków zaszczepionych tą, gdyby chcieli przyjechać do Polski, którzy zostali zaszczepieni tą szczepionką?
Szanowni Państwo, w Polsce teraz rozpoczyna się ta dyskusja, która jest już bardziej zaawansowana właściwie w większości krajów europejskich, dotycząca certyfikacji i wzajemnej certyfikacji dotyczącej szczepień. Otóż wiele krajów Europy, zwłaszcza kraje południa, ale nie tylko nasi południowi sąsiedzi, Słowacja, Czechy, Austria, Węgry, Słowenia, Chorwacja, te wszystkie kraje stosują coś w rodzaju wzajemnie uznawanych certyfikatów, które umożliwiają przemieszczanie się z kraju do kraju bez konieczności poddawania się kwarantannie bądź wykonywania testów. I my e, tę dyskusję społeczną chcemy także przeprowadzić w krótkim czasie, ponieważ może się tak zdarzyć, że praktycznie prawie cała Europa uzna wzajemne certyfikaty i Polska nie może też zostać jedyna na tym polu i nie chce zostać jedyna, ponieważ nasz proces szczepień przebiega podobnie do innych krajów europejskich. Dziś mamy już właściwie można tak powiedzieć więcej szczepionek niż chętnych. Zachęcam w związku z tym tych, którzy jeszcze się nie zaszczepili, aby to zrobili. Jednak jeśli chodzi o rodzaje szczepionek, bo tego dotyczyło głównie pytanie pani redaktor, to mogę powiedzieć, że my stosujemy zasadę akceptacji i uznania szczepionek uznanych przez, przez Europejską Agencję Lekową. Więc te szczepionki, które tam zostały uznane, będą też i stosowane są zresztą w Polsce, oczywiście będą uznawane to głównie AstraZeneca, Pfizer, BioNTech, Moderna i wszelkie te, które zostaną, są lub zostaną zaakceptowane przez Europejską Agencję Lekową.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o pytanie ze strony polskiej.
Dzień dobry, Paulina Moroza, T V P Info. Szanowni Państwo, ja chciałam w tym temacie infrastruktury i tych projektów wspólnych dopytać, a dokładnie jak ważna jest ta budowa nowego połączenia między gazowymi systemami przesyłowymi Polski i Słowacji. Dziękuję.
Myslím si, že
Sądzę, że to jest istotne, iż to energetyczne bezpieczeństwo to jest właśnie taka kwestia, którą nie tylko powinniśmy się zająć i chcielibyśmy zachować, należy zachować solidarność wobec innych krajów. Wiemy, że jest tu, zwłaszcza że jest tutaj jakaś infrastruktura, która byłaby budowana całe lata przed nami. Wiemy, że to nie jest coś, co się buduje rok czy dwa. Trzeba o nią dbać. Oczywiście ta infrastruktura generuje przychody, nie tylko właśnie do budżetów poszczególnych krajów. Rozmawialiśmy właśnie o projekcie Nord Stream dwa, dlatego że musimy uwzględniać, jak istotna jest infrastruktura, którą mamy w naszych krajach, krajach i która służy do dostaw gazu w całej Europie, żeby ona nie została jakby usunięta, wy, wyrzucona z tego systemu. I my Jeżeli wspólnota europejska, społeczeństwa euro, krajów europejskich, musimy dbać o ich, o ich interesy, to powinno być uwzględnione, żeby nie, nie działać na niekorzyść innych krajów. Jeżeli budowana jest infrastruktura, która działa na niekorzyść, osłabia już istniejącą infrastrukturę. Chciałbym jeszcze uzupełnić. Ta infrastruktura, którą budujemy wzajemnie, oczywiście ona się przyczynia także do zwiększenia bezpieczeństwa energetycznego.
Potwierdzić wszystko to, co pan premier powiedział. Zwiększone bezpieczeństwo, większe szanse dla Polski i Słowacji, abyśmy byli centrum gazowym, hubem gazowym te, dla tej części Europy i wspólna polityka gazowa, która wzmacnia nasz potencjał negocjacyjny również, bo chcemy przecież, żeby cena gazu była jak najniższa i wzmacnia oczywiście bezpieczeństwo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o pytanie, drugie pytanie ze strony dziennikarzy słowackich.
Chciałabym jeszcze zapytać na marginesie tej umowy, o której pan wspomniał, dotyczącej V A T u, jeśli chodzi o wzajemna, wzajemną wymianę informacji. Jak to będzie działało? Jak to będzie wyglądało? Jeśli ja zacznę, jeśli państwo po, pozwolą. Ta dyskusja odbywała się między ministrami finansów. To w tym czasie, kiedy ja byłem ministrem finansów, podpisywaliśmy takie memorandum z panem ministrem finansów Polski. Oczywiście należy do tego wykonać kolejne kroki i właśnie o tym będą dyskutowali nasi ministrowie naszych krajów. Chodzi o to, tak jak tutaj pan premier już o tym wspomniał i ja również, żebyśmy zapobiegali temu negatywnemu wykorzystywaniu tego, że nie ma informacji dla tych wszystkich oszustów. Wykorzystują to właśnie w taki sposób, że um, robią fikcyjne transfery towaru i w ten sposób um, powodują szkody w ramach V A T u, które są albo przejściowe, albo końcowe już tak. I wiemy, że tutaj na poziomie naszych instytucji zajmujących się finansami będzie dzięki temu wymianie, takiej wymianie informacji będziemy mogli powiedzieć, kto robi takie fikcyjne transfery. Będzie łatwo ich ujawnić i ukarać. Więc to jest taka techniczna dyskusja, która właśnie trwa między ministerstwami i cieszę się dlatego, że właśnie nasze kraje są do tego wykorzystywane.
Dzień dobry, Arkadiusz Augustyniak z Polskiego Radia. E, obaj panowie premierzy wspominali o pandemii, o odbudowie gospodarki po pandemii. Ja chciałbym zapytać o to, o czymś mówiono sporo w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy, mianowicie o to, że część produkcji z dalekich krajów azjatyckich będzie przenoszona do naszej części Europy. Fabryki będą tutaj przenoszone. Czy o tym też panowie rozmawiali i czy ewentualnie Polska i Słowacja będą o te inwestycje rywalizować, czy może jednak bardziej współpracować, być może w ramach V cztery? Dziękuję.
To tak jakby pan redaktor się przysłuchiwał naszej dyskusji, to pytanie zadane, bo dokładnie o tym rozmawialiśmy i także druga część pańskiego pytania jest bardzo ciekawa, bo oczywiście my w sensie międzynarodowym konkury-, konkurujemy ze sobą o inwestycje, o inwestycje zaawansowane technologicznie, ale przede wszystkim rozmawialiśmy z Eduardem na temat tego, w jaki sposób przyciągnąć jak najwięcej inwestycji do krajów wyszehradzkich i powiedzieliśmy sobie, potem będziemy konkurować między sobą o te inwestycje, ale na początek stwórzmy jak najwięcej perspektyw do przyciągnięcia tych inwestycji, które w ostatnich dwudziestu latach były poczynione gdzieś na Dalekim Wschodzie, w Chinach, w Indiach czy w innych krajach azjatyckich lub gdziekolwiek indziej. Otóż dzisiejsza dy- dyskusja, która w Europie się toczy i dotyczy tak zwanej autonomii strategicznej, na przykład w dziedzinie produktów medycznych, leków, medykamentów różnego rodzaju, szczepionek, ale także w innych sektorach wyrobów, które mają charakter końcowy lub przejściowy. Na przykład ostatnio dość głośno było o braku wyprodukowanych chipów dla różnego rodzaju urządzeń elektronicznych. To wszystko skłania Europejczyków, Unię Europejską do inwestowania w Europie. A jeśli inwestować w Europie, to gdzie, jak nie w Grupie Wyszehradzkiej, w Polsce, na Słowacji. Mamy tutaj znakomite warunki do inwestowania, czego najlepszym dowodem jest to, że potrafiliśmy w ostatnich kilku latach doprowadzić do rekordowo niskiego poziomu bezrobocia. A więc podsumowując, to jest bardzo wysoko będący na naszej agendzie temat. Uspójniamy naszą politykę, przekonujemy partnerów w, w Brukseli i w krajach Europy Zachodniej, że warto dokonać, przepraszam za taki żargon, kiedyś to się mówiło offshoring, um, outsourcing, teraz można powiedzieć reshoring, czyli przywrócenie z powrotem tej produkcji w Europie, czego beneficjentem, czego, z czego na pewno skorzystają kraje Grupy Wyszehradzkiej, w tym Polska.
Ak môžem doplniť,
Jeśli mogę to uzupełnić, jeżeli pada słowo konkurencja, to myślę, że to nie jest słowo, które ma negatywne znaczenie. To, to się odbywa na poziomie przedsiębiorstw, natomiast w tym przypadku obywatel i ten, kto jest na końcu, on jest zwycięzcą. Więc jeżeli patrzę tutaj na nasze wzajemne stosunki handlowe, tak jak tutaj zostało wspomniane, nasze stosunki handlowe są bardzo dobre i odporne na pandemię, co jest ponownie dobrym znakiem. Myślę, że dobrej współpracy. Myślę, że nasze rządy mają tutaj bardzo dobre Miejsce, bo naszą rolą jest wytworzyć takie regulacje, takie środowisko, żeby ten handel wzajemny był jeszcze bardziej pomyślny. Mówiliśmy o tym, mówiliśmy o tym, jak jeszcze lepiej współpracować, żeby umożliwić naszym przedsiębiorcom, aby wzrastały w ramach tego handlu. Musimy sobie uświadomić, że nasze naturalne kontakty, które są między nami, wieloletnie kontakty pokazują, że to jest przestrzeń na jeszcze lepszy rozwój, wzajemne inwestycje i, i wzrost. Więc my nie konkurujemy ze sobą, ale szukamy miejsc pracy, żeby przyciągnąć jak najwięcej inwestycji do tego regionu, żeby nasz region miał jak najwięcej, osiągnął korzyści z tego, żeby firmy, które będą się znajdowały, które zainwestują w tym regionie, żeby, więc ta dyskusja wiąże się z pozytywnymi oczekiwaniami, z pozytywnymi wynikami i w tym duchu rozmawialiśmy.